W sierpniu tego roku nasze pola wypełniły się niezwykłą energią. Mieliśmy zaszczyt współtworzyć tegoroczne ogólnopolskie targi ziemniaczane, jedno z kluczowych wydarzeń w polskim rolnictwie. To tutaj, na naszej ziemi, spotkali się rolnicy, eksperci i pasjonaci z całej Polski, aby wspólnie odkrywać najnowsze technologie i innowacje w uprawie ziemniaka. Targi to nie tylko imponująca prezentacja najnowszych maszyn i technologii, ale przede wszystkim okazja do spotkań z ekspertami i wymiana doświadczeń. Wystawcy zaprezentowali nowe odmiany ziemniaków, a uczestnicy mieli możliwość zobaczyć w działaniu nowoczesne rozwiązania rolnicze podczas pokazów polowych. Targi pokazały, że polska wieś może łączyć nowoczesność z szacunkiem do tradycji. Dziękujemy wszystkim, którzy wzięli udział w tym wydarzeniu, za Waszą obecność, zaangażowanie i pozytywną energię. To dzięki Wam targi ziemniaczane stały się tak wyjątkowym wydarzeniem. Już teraz z niecierpliwością czekamy na kolejną edycję i nowe inspiracje.